Czy istnieją darmowe sposoby, aby podbić swoje oferty na Vinted niemal na samą górę bez wykupywania płatnego promowania? Jakie działania należy wykonywać systematycznie, żeby zadbać o wysoką ekspozycję swoich przedmiotów? Jak sprytnie dodawać hasztagi, żeby nie dostać ostrzeżenia od platformy? Oraz jaki prosty, ale nieoczywisty trik możesz zastosować, żeby już nigdy więcej paczka nie wróciła do Ciebie nieodebrana? O tym wszystkim opowiem Ci w dzisiejszym odcinku Sprzedaży przy Kawie. Ja się nazywam Konrad Smolarek i zaczynajmy. Zanim przejdziemy dalej, ważna informacja. Koniecznie zostań do końca filmu, bo na samym końcu opowiem Ci, jaki jest obecnie najbardziej skuteczny i przełomowy sposób, aby dużo sprzedawać na Vinted, żeby mieć przychód jak z pracy na pełen etat, dzięki zastosowaniu A I w fotografii produktowej w sprzedaży na Vinted. Pokażę Ci tam narzędzie, które w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w mojej ocenie może zrewolucjonizować całą branżę fotografii produktowej, a już dziś pozwala zyskać ogromną, ogromną przewagę i sprawić, że to Twoje oferty będą wybierane przez kupujących na Vinted. Po ostatnich zmianach na Vinted pojawiło się nowe oznaczenie – oferta popularna. Takie przedmioty są wyświetlane dużo wyżej w wynikach wyszukiwania. Jak możesz uzyskać takie oznaczenie w swoich ofertach i niejako wymusić od Vinted przyznanie go właśnie Twojej ofercie zupełnie za darmo i bez płacenia? To proste. Wystarczy, że złożysz trzy oferty cenowe na swój przedmiot i polajkujesz go z trzech kont. Najłatwiej zrobić to tak. Załóżmy scenariusz, że korzystasz z aplikacji Vinted na telefonie i jest to Twoje konto główne, na którym sprzedajesz. Masz komputer stacjonarny lub ewentualnie laptop i tam stwórz konto drugie, na przykład poprzez Gmaila, bo jest najprościej. Wyszukaj swoje konto główne z tego drugiego, korzystając z tej zakładki i złóż ofertę na swój produkt. Powtórz ten proces z innych urządzeń, które masz w domu, lub możesz poprosić znajomych, którzy są na Vinted, aby polajkowali Twój przedmiot i złożyli propozycję cenową. Możesz odwdzięczyć się i tym samym, w ten sposób promując ich oferty. Możesz też skorzystać z innych urządzeń swoich domowników, na których oni nie korzystają z Vinted. Trzy oferty, trzy lajki na każdy Twój przedmiot i po krótkim czasie Twoja oferta zyskuje oznaczenie popularna oraz trafia niemal na samą górę listingu na równi z tymi ofertami promowanymi. Pamiętaj tylko, żeby nie logować się na kilka kont z tego samego adresu I P, z tego samego internetu, na przykład w ramach sieci domowej. Jeżeli chcesz działać bezpiecznie, możesz użyć V P N-a, na przykład aplikacji Proton V P N. Uzyskanie oznaczenia oferta popularna to obecnie od około tygodnia najprostszy i darmowy sposób na świetne wypozycjonowanie swoich ofert na Vinted. Korzystaj póki działa, bo takie luki długo się nie utrzymują. Drugi sposób działa od zawsze, jest częścią samej mechaniki Vinted. Algorytm lubi aktywność, dlatego oprócz regularnego dodawania nowych przedmiotów powinieneś też rotować tymi, które się nie sprzedawały. Jak to zrobić poprawnie? Więc pobierz zdjęcia, tytuł i opis ze swojej oferty, która wisi już na Vinted od jakiegoś czasu. Teraz usuń ją z Vinted i przytnij delikatnie te zdjęcia, które masz do tej oferty, zmień nieco tytuł, opis i cenę. Teraz jak dodasz tę ofertę ponownie na Vinted, to Vinted uzna, że to jest nowy produkt, nowa oferta, a system automatycznie ją zboostuje na start. Pamiętaj, aby usunąć tę starą ofertę, zanim dodasz nową, to bardzo ważne.
I ten sposób stosują najlepsi sprzedawcy na Vinted od wielu, wielu lat. Wciąż działa bezbłędnie, korzystaj z niego konsekwentnie, a zobaczysz naprawdę szybkie efekty, jak twoje konto zacznie się rozwijać. Trzeci trik, którym chcę się dzisiaj z tobą podzielić, dotyczy hashtagów. I nie wpisuj ich masowo w opisie, jak to robi większość osób, bo możesz dostać shadowbana, Vinted może usunąć twoją ofertę, albo co gorsze, twoje konto może wpaść w tryb takiego wysokiego ryzyka, gdzie dodawanie niektórych droższych, designerskich przedmiotów będzie bardzo skomplikowane. Automatycznie oferty takie droższe, które dodasz, będą oznaczane jako fejkowe, będziesz musiał się odwoływać, szkoda zachodu. Zamiast tego użyj sprytnej konstrukcji zdania. Na przykład załóżmy, że chcesz sprzedać jeansy Lee. Więc pod tym właściwym opisem produktu umieść taką adnotację. Interesuje mnie wyłącznie sprzedaż jeansów, a nie zamiana na rzeczy Ralph Lauren, Tommy Hilfiger, Hugo Boss, Armani, Fred Perry i inne. No i tutaj w ten sposób umieszczasz te skuteczne frazy, a platforma nie ma się do czego przyczepić. Nie przesadzaj jednak z markami typu Gucci, Burberry, Yves Saint Laurent, Prada czy Louis Vuitton, bo to są przedmioty wysokiego ryzyka, a te frazy wymagają dodatkowej weryfikacji. Dzięki temu prostemu zabiegowi zwiększysz widoczność swoich ofert, zwłaszcza w zwyczajnych produktach marek takich jak H and M czy Shein, a konto pozostanie w pełni bezpieczne. A teraz creme de la creme dzisiejszego odcinka. Jeżeli sprzedajesz regularnie, na pewno zdarzyło Ci się, że kupujący nie odebrał paczki. Zrobiłeś zdjęcia, opis, tytuł, zmierzyłeś wszystko, zapakowałeś dokładnie, dałeś jakiś gratis, wysłałeś zamówienie, a paczka mimo to wraca nieodebrana. I to jest frustrujące, prawda? Ale okej, dzisiaj podzielę się z Tobą sposobem, który na moim przykładzie działa w stu procentach przypadków i wszystkie paczki zostają odebrane. Otóż co należy zrobić? Gdy czas odbioru już mija, a kupujący wciąż nie odebrał swojego zamówienia, napisz wiadomość o takiej treści. Dzień dobry, mam prośbę, czy mógłby pan sprawdzić, czy w wewnętrznej kieszeni marynarki nie ma przypadkiem pliku banknotów? Mogłem schować tam zaskórniaki przed żoną. Byłbym wdzięczny za informację, czy mam szukać gdzie indziej. Oczywiście dziesięć procent znaleźnego jest dla pana. Ja wiem, że to brzmi zabawnie, ale działa zaskakująco dobrze. Tutaj masz przykład marynarki, którą sprzedałem za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, której kupujący już nie chciał odebrać, bo się rozmyślił, ale finalnie ją odebrał. Z jakiegoś powodu kupujący nagle zaczynają odbierać paczki. Jeżeli chcesz, sprawdź to sam, gdy znajdziesz się w podobnej sytuacji. Ale pamiętaj, nie pytaj wcześniej, kiedy kupujący odbierze paczkę, bo spalisz cały ten zabieg. Najlepiej jej stosować na kilka godzin przed powrotem zamówienia. A teraz zgodnie z obietnicą z początku filmu, jeżeli chcesz naprawdę poważnie podejść do sprzedaży na Vinted, zająć się tym tak full time i zwiększyć swoją sprzedaż, generować jakiś taki sensowny przychód na platformie, potrzebujesz profesjonalnych zdjęć. No i tutaj wiadomo, nie każdy może sobie pozwolić na zakup aparatu za kilka tysięcy, obiektywu, światła, rozplanowanie tego, ma wiedzę, żeby to w ogóle zrobić, przestrzeń, ale mam dla Ciebie fajne rozwiązanie, bo istnieje narzędzie, które jest naprawdę bardzo mało znane jeszcze obecnie, które pozwala stworzyć z amatorskich zdjęć produktu pełnoprawną sesję profesjonalną, czy to taką na płasko, czy też na fotorealistycznym modelu, modelce A I. I nie, to nie jest ChatGPT, to nie jest Midjourney, to nie jest Stable Diffusion, to jest zupełnie nowe narzędzie, które jest naprawdę jeszcze niszowe, stworzone specjalnie do tworzenia modeli Twoich przedmiotów i wykorzystywania jako fotografii produktowej. Obok mnie widzisz teraz efekty przed i po. To są prawdziwe przykłady tego, co możesz osiągnąć. Więcej informacji na temat tego narzędzia, co dzięki niemu uzyskasz oraz pełną instrukcję znajdziesz w opisie pod filmem.
Na dziś to już wszystko. Zachęcam Cię do obejrzenia kolejnych filmów. Jeden z nich znajdziesz teraz po prawej stronie. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Sprzedaży przy Kawie, pełnych konkretnych i merytorycznych treści. Cześć, do następnego razu.